Witam MTV Cribs. To jest moja chata. Może zacząłbym od podwórka. Tak nietypowo. Więc proszę, cegła zrobiona w San Marino. Naprawdę, no kurwa, robił to mój najlepszy ziom. Naprawdę, no polecam go. No tu mam kurwa, tu mam zjazd, nie? Sobie na zimę to jest dobre, poleję sobie wodą i dzieciaki mają gdzieś się ślizgać, nie? Tu dla odważnych jest no taki kecik do skoczenia. Muszę właśnie. Garażu nie otworzę. Stara klucze zabrała. Może O, tu jest mój pies. <laughs> Nazywa się Szogo. Tak.
Może oprowadzisz nas po swoim domu.
Czy może nie?
Może jednak?
Proszę, 50 sypialni, 20 łazienek, ale pozwiedzamy tylko z grubsza. Więc tak, tu mam, tu se sram. Ceramika naprawdę, kurwa, pierwsza klasa.
Nie, bo ale trzeba posłuchać.
Pokazuj, bo tam jeszcze. Tak, kurwa, płyty ceramiczne z Rzymu przez Giorgio, Orgio.
Sprowadzałem razem z...
Tu kibla nie musisz pokazywać.
To jest z Rzymu sprowadzane prosto z Europy.
A tu jest, uwaga, burdel na kółkach.
Tak, to jest...
Siłownia.
O, teraz zapraszam.
Burdel na kółkach.
Rozjebane.
To jest gościnny pokój. Proszę bardzo, pokaż te dwa obrazy. To są słynne obrazy Machiavelli.
Giorgiego Pierdziego. Machiavelli.
Proszę, naprawdę kosztowały mnie bardzo wiele. Tak samo ta palma. Jeszcze daktylów nie ma, ale poczekam 50 lat.
Ale będzie.
O, tu mam moją w chuj calową plazmę.
Chuj HD.
Tak. O, w chuj HD. Kurwa, no Samsung, no co ja mogę powiedzieć?
To ty śpiewasz.
Zajebiste. Ja zawsze oglądam MTV.
To mój ulubiony kanał, naprawdę. Tu mam o. Kurwa, nie wchodź na dywan, bo perski. Nie można deptać. On tutaj jest po prostu, żeby był. Tu mam kominek. Naprawdę. No nie wiem, kto go robił, nie wiem skąd, ale jest świetny. Przynajmniej grzeje. Rozpalam żelazkiem zawsze.
To jest kominek z tego, z Hogwartu on jest prowadzony.
A, z Hogwartu. I mam ten, pokażę ci.
Po tym chodź, jak coś, nie? W butach.
Co?
Żeby w butach potem chodzić, nie psuć tej.
Proszek. Mam proszek Fiu, ale nie będę go używał, bo nie chcę się teleportować. Dziękuję, ale wypierdalać, kurwa mać!